Syria, Asad ponownie prezydentem. dziewięćdziesiąt pięć procent głosów. Syria, Baszar al-Asad ponownie wybrany na prezydenta. Zdobył dziewięćdziesiąt pięć procent głosów. Prezydent Syrii Baszar al-Asad po raz czwarty wygrał wybory prezydenckie. Przy bojkocie opozycji Asad poprawił swój wynik z dwa tysiące czternastego rok. Według oficjalnych wyników przekazanych przez przewodniczącego parlamentu zdobył dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich głosów. To drugie wybory prezydenckie w Syrii od czasu wybuchu w tym kraju w dwa tysiące jedenastym rok wojny domowej, która pochłonęła już blisko czterysta tysięcy ofiar i w którą z czasem zaangażowały się militarnie również inne państwa. Z ponad dwudziestu milionów mieszkańców Syrii połowa musiała opuścić swoje domy. Ponad pięć milionów z nich uciekło za granicę, głównie do sąsiednich krajów. Według oficjalnych wyników w wyborach w dwa tysiące czternastym rok Asad zdobył osiemdziesiąt osiem procent poparcia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok poprawił swój wynik, zdobył dziewięćdziesiąt pięć procent głosów. Prezydent Syrii głosował w położonym na wschód od Damaszku mieście Douma, które było jedną z twierdz rebeliantów. Siły rządowe odzyskały nad nim kontrolę w dwa tysiące osiemnastym rok. Po wieloletnim oblężeniu i bombardowaniach, w których zginęły tysiące cywilów. Wojska Asada oskarżono również o użycie w tym mieście broni chemicznej. Dziś dowodzimy w Doumie, że naród syryjski jest jednością, mówił Asad po oddaniu głosu. To dzień gniewu. Wybory nie odbyły się na położonych na północy kraju terenach kontrolowanych przez Kurdów oraz w północno-zachodnim regionie Idlibu, ostatnim bastionie rebeliantów. W Idlibie doszło do demonstracji przeciwko Asadowi i wyborom. To dzień gniewu, przyłączcie się do nas i podnieśmy na ulicach głos w imię wolności, by zamanifestować nasz sprzeciw wobec kryminalisty Asada i jego wyborów, zachęcano do udziału w manifestacjach na rozwieszonych w mieście plakatach. Jak donoszą agencje, w kilku miejscowościach położonego na południu kraju regionu Dara, który również, aż do zdobycia w dwa tysiące osiemnastym rok, był silnym ośrodkiem rebeliantów, odbyły się strajki. Marionetki reżimu w wyborach oprócz Asada kandydował były minister i parlamentarzysta Abdallah Salum Abdallah oraz szef koncesjonowanej przez rząd partii opozycyjnej Mahmud Ahmed Marei. Obaj kontrkandydaci są uważani za marionetki reżimu, komentuje agencja A F P. Asad jest prezydentem Syrii od dwa tysiące rok, gdy przejął władzę po swoim ojcu, rządzącym Syrią przez poprzednie trzydzieści lat Hafezie al-Asadzie. Jeżeli wygra wybory, obejmie kolejną, siedmioletnią kadencję.
Wybory już potępiły U S A i kilka mocarstw europejskich, które uznały, że nie będą one wolne ani uczciwe. Głosowanie skrytykowała również O N Z, zaznaczając, że nie jest zgodne z zaplanowanym w rezolucji Rady Bezpieczeństwa procesem pokojowym.